Generalnie no, mówi się, że pierwszy rok jest taki najważniejszy, bo, bo te efekty są największe. Później gdzieś to tam stopniowo zwalnia, ale czasami to, to jest kilka lat, dwa, trzy, cztery lata. Wszystko zależy od tego, jakie ktoś robi postępy. Magdalena Klincewicz, jestem terapeutką już od dziesięciu lat. Od czterech, ponad czterech pracuję w Leśnej Polanie. Mamy wielu pacjentów, którzy są tutaj no, dosyć długo i te efekty dzięki temu są, tak, ale mamy pacjentów, którzy niestety nie mogą sobie pozwolić na to, żeby być tutaj dłużej, więc my, że tak powiem, zaczynamy, dajemy im jakieś tam narzędzia, ale tak naprawdę prawdziwa rehabilitacja zaczyna się, kiedy wracają do domu. Kiedy właśnie muszą wrócić do tego normalnego swojego życia, życia sprzed udaru, tak, zacząć funkcjonować w domu, w społeczeństwie na nowo, tak, to też jest rehabilitacja, to nie są tylko ćwiczenia z terapeutą. To jest bardzo ważne, żeby też rozumienie tego, że, że ta motywacja w sobie musi być, tak, że, że, że muszą działać, że muszą dawać z siebie tysiąc procent i, i nie tylko na, na samej rehabilitacji, na sali z terapeutą, ale również poza. Czym bardziej samozaparcie, czym większe, czym większa motywacja, tym lepiej rokują. To zdecydowanie. Wielu pacjentów nie ma w sobie takiego zacięcia, potrzebuje, nie wiem, motywacji od rodziny, od nas, właśnie od innych, od innych osób, od innych pacjentów, ale czasami to wynika z, po prostu z uszkodzenia, jakie jest w mózgu. To nie zawsze wynika z tego, że oni po prostu nie chcą, tylko czasami nie rozumieją tego, że, że powinni, albo ta motywacja jest chwilowa, chwilowa na czas yy, ćwiczeń z terapeutą, a potem gdzieś to tam zanika. Czasami zwykłe, najprostsze aktywności, chociażby jak siedzenie samodzielne, samodzielne stanie, jak używać rękę, żeby z powrotem zacząć jeść, tak, jak się ubrać, założyć buta, przesiąść się na łóżko z wózka, obrócić się w łóżku. Po prostu naj, najzwyklejsze czynności, które my robimy na co dzień, nawet o nich się nie zastanawiamy. Generalnie no, mówi się, że pierwszy rok jest taki najważniejszy, bo, bo te efekty są największe, później gdzieś to tam stopniowo zwalnia, ale czasami to, to jest kilka lat, dwa, trzy, cztery lata. Wszystko zależy od tego, jakie ktoś robi postępy. Często pacjenci pytają, ale kiedy, ale kiedy, kiedy stanę, kiedy będę chodził. W takim rodzaju rehabilitacji, jak my tu prowadzimy, nie ma, że tak powiem, ram czasowych, tak, że za trzy tygodnie będziesz chodził, za dwa miesiące będziesz biegał. Nie wiemy tego. Pacjenci bardzo nie lubią tej odpowiedzi, albo właśnie mówimy, że musisz być cierpliwy i często gęsto machają głową, że oni nie są cierpliwi, ale niestety tak jest. Mózg się kieruje swoimi prawami. Mamy takich pacjentów, którzy zaczynają chodzić po trzech miesiącach, a mamy takich, którzy zaczynają chodzić po półtora roku, więc wszystko zależy. Lubię swoją pracę, bardzo nawet lubię swoją pracę. Staram się dawać w pracy tyle, ile mogę z siebie. A wiadomo, czym lepsze efekty pracy, czym, czym więcej wyrehabilitowanych pacjentów, tym, tym bardziej się chce. Dla wszystkich z Was, którzy, którzy borykacie się z powrotem do sprawności po udarze. Pamiętajcie, że to jest proces długotrwały. Wymaga to cierpliwości, waszego czasu, waszej determinacji, ale przede wszystkim pamiętajcie, że, że warto. Nigdy nie przestawajcie w to wierzyć. Pozwólcie sobie na dni złości, krzyku, płaczu, ale niech to będzie jeden dzień i idźcie dalej. Idźcie dalej i, i walczcie. Walczcie, póki macie siły, zwłaszcza jeśli macie wsparcie bliskich, bo to też jest ważne. Także walczcie. Walczcie, bo zawsze warto.
I, i